Krzysiek wybiera Infineon, a więc jest trudno w tym drugim best of 5, dlatego że Sliver prowadzi już 2-0 i w tym momencie każda pojedyncza mapa wygrana przez niego czyni go mistrzem Europy. No ale przecież Chris był w dokładnie takiej samej sytuacji ze Stefanem. No i wtedy udało mu się wyprowadzić. Był też w takiej samej sytuacji tu z meczu z VG Speed Pro. Prawie wyprowadził mecz ze Sliverem. Więc dlaczego nie teraz? Trzymajmy kciuki i wierzmy, że nasz gracz pokaże klasę, że pokaże, na co go stać. Mapa trzecia Infineon. No niestety błąd na pierwszym okrążeniu. Nie było to ogólnie zbyt dobre. Zastanawiam się, dlaczego Krzysiek nie decyduje się na restarty. No ale zobaczymy. Może tutaj ma coś w zanadrzu na tej mapie. Zobaczymy. Tu jest ten wallride, na którym można robić błędy. No i powoduje dodatkową nerwowość, ale Krzysiek pokonuje go po prostu idealnie. No i zobaczymy, jakie będą to czasy. No, bardzo dobry wallride. Z lekkimi tam uszkodzeniami. I czas no nie jest najlepszy. Minuta 02 to jest raczej kółko przeciętne. Myślę, że Sliver pojechał szybciej. No teraz Krzysiek lepiej wyszedł z tego zakrętu. W dalszym ciągu trochę za szybko, ale lepiej wyraźnie niż poprzednio. Podobnie tutaj. No i ten zakręt będzie bardzo ważny. Nieźle, nieźle. Nie tak agresywnie jak w poprzednim wyścigu. Ale przyzwoicie. Tak samo ten łuk. A więc myślę, że będzie to całkiem przyzwoity czas. Zobaczymy jeszcze tę końcową sekwencję. Jesteśmy na wallride'zie. No i zaraz zobaczymy. Idealnie. Idealnie Christo przejechał. 57,60. Jest nieźle. Tu Krzysiek na poprzednich dwóch kółkach popełniał drobne błędy. Teraz nareszcie idealnie. No i zobaczymy, jak się ułoży to trzecie okrążenie. Znów bezbłędnie, a więc wyraźnie poprawił swoją jazdę od czasu tych dwóch okrążeń. Też znów bardzo dobrze. Teraz ten łuk znów wyraźnie wcześniej wszedł zakręt i znów, tak powtarzam się, dużo lepiej, dużo lepiej. Wychodzi mu to kółko od poprzedniego. Jeżeli do tego dołoży idealny wallride, to może być naprawdę ładny, naprawdę mocny czas.
No i zobaczymy, zobaczymy. Już jesteśmy na prostej przed wallride'em. I za moment to przejście. Tu jest delikatny tylko błąd. A więc jaki będzie czas? Niskie 57. Jest nieźle. Powiedziałbym, że jest dobrze. Gdyby nie te pierwsze dwa okrążenia przejechane z błędami, no to byłoby zupełnie bardzo fajnie. No tak, zobaczymy. Zobaczymy, jak to się ułoży. Ta mapa jest niezbędna Krzychowi, aby zachować szansę na tytuł Mistrza Europy. Musi teraz wygrać wszystkie pozostałe trasy. Musi wygrać teraz trzy mapy z rzędu. Podczas gdy Sliverowi wystarcza jedna. Jest to sytuacja trudna, ale oczywiście możliwa do wygrania, dopóki jesteśmy na trasie, dopóki się ścigamy, to wszystko jest możliwe. Krzysiek jest już znowu przed wallride'em. No liczmy tu na bezbłędność. Drobna usterka, która może tu naprawdę ten czas troszeczkę nam zepsuć, a jednak nie. Niezłe 57. Potrzebny jest trochę tego błysku teraz, takiego krzychowego, aby tu naprawdę na ostatnim kółku podkręcić poziom, pojechać 56, jakieś dobre. I tutaj jeszcze postawić poprzeczkę wyżej. Jaka prędkość? Bardzo dobra prędkość. Prawie 180 w tym łuku, to jest świetnie. I tutaj około setki, tak jest, idealnie Krzysiek przytrzymał. No i teraz ta sekwencja szybkich łuków. Sekwencja szybkich łuków. Nie wiem, czy Sliver już skończył, czy coś jeszcze jedzie. Ale napięcie jest niesamowite teraz, dlatego że wszystko znów będzie zależeć od czasów. I ostatni wallride. Pięknie, pięknie i będzie chyba jakiś naprawdę dobry czas. Tak, dobry czas, a więc jest nieźle. I teraz tylko czekamy. Koniec meczu. Mamy 0-3 w drugim best of 5. I nowym mistrzem Europy zostaje Niklas Timmermann, czyli Sliver. Teraz widzimy go w objęciach klanowego kolegi. To już jest koniec tego finału. Ostatnia mapa zakończyła się takim właśnie wynikiem. Czyli 3-2, 2-3 i 3-0. No i to jest koniec tej relacji Need for Speed ProStreet. Dziękuję.